Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża błyska. Na nim życie śmiercią kona, lecz z tej śmierci życie tryska. Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża błyska, na nim życie śmiercią kona, lecz tej śmierci życie tryska. Poranione ostrzem srogi, łucznicą mu bok przeszywa, aby nas pojednać z Bogiem, krwią i wodą hojnie spływa.
Panie, dziękujemy Ci za Twoje słowo, za Twój krzyż, za słowo, które zawisło na krzyżu, za słowo, które było życiem, za to, że doświadczyliśmy Twojego życia, Panie. Posłuchajmy może fragmentu, co mówi Biblia, co mówi Słowo Boże.
List do Filipian, drugi rozdział.
On, mając naturę Boga, nie uznał za stosowne korzystać ze swojej równości z Bogiem, lecz ogołocił siebie samego, przyjmując naturę sługi i stając się podobnym do ludzi. A z zewnętrznego wyglądu uznany za człowieka, uniżył siebie samego, stając się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci na krzyżu. Dlatego Bóg go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemnych i podziemnych. I aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, na chwałę Boga Ojca.
Drzewo piękne i świetlane, zdobne w cną purpurę króla, z dostojnego pnia wybrane, święte żłobki niech otula. Krzyżu bądźże pozdrowiony, o nadziejo Ty jedyna, dobrym łaski pomnóż plony. Z grzesznych Niech się zmyje wina. Trójco źródłem coś żywota, Ciebie świat niech sławi cały. Przez krzyż święty otwórz wrota do zwycięstwa i do chwały.